Witaj na tej ostatniej już modlitwie prowadzonej w ramach kursu empatycznego rachunku sumienia. Dziś w naszej modlitwie uwzględnimy wszystkie 6 punktów, które są przewidziane w tej metodzie. Zacznijmy, tak samo jak w poprzednich dniach, od przyjęcia odpowiedniej postawy ciała i od głębokiego wdechu i wydechu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozwól sobie teraz na spotkanie się z Duchem Świętym, który mieszka w Tobie i który nieustannie modli się w Tobie. Możesz wyrazić pragnienie, by Duch Święty prowadził Cię w tej modlitwie i w całym Twoim życiu. Jeżeli chcesz, możesz wyrazić to pragnienie również gestem. Teraz przez najbliższe 2 minuty przyjmij z wdzięcznością tę sytuację minionego dnia, gdzie zaspokajane były Twoje potrzeby fizyczne, psychiczne albo duchowe. Możesz teraz wyrazić Bogu wdzięczność za tę sytuację. Możesz użyć słów, ale nie musisz. Wystarczy sam Twój uśmiech.
Przyjrzyj się teraz krok po kroku wydarzeniom minionego dnia. Zwróć uwagę na jedną, dwie albo trzy sytuacje, w których twoje działania nie były przyjmowaniem i wyrażaniem miłości. Zauważ te twoje słowa, czyny lub myśli, które nie służyły życiu. Przyglądając się sobie w tej sytuacji lub w tych sytuacjach, zapytaj się, jaka niezaspokojona potrzeba towarzyszyła ci wtedy.
Pozwól sobie na empatyczne wczucie się w siebie w tej sytuacji. Zobacz trudne uczucia niezaspokojenia, żalu, smutku lub złości. Z czego te uczucia wynikały? Jakie potrzeby domagały się Twojej uwagi? Teraz, widząc konsekwencje Twojego grzechu, czy też błędnej strategii zaspokojenia potrzeby, możesz spotkać się z uczuciem żalu, z uczuciem straconej szansy. Każda sytuacja naszego życia jest szansą na przyjmowanie i na wyrażanie miłości, szansą na pomnażanie życia. Pozwól sobie teraz na przyjęcie przebaczenia za te momenty minionego dnia, gdzie zmarnowałaś tę szansę. Powiedz samemu lub samej sobie: przepraszam cię. Proszę, wybacz mi. Powiedz dobremu Bogu: proszę cię, przyjmij mnie z moim żalem.
Powiedz razem z królem Dawidem: Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Teraz przez najbliższe 4 minuty spróbuj spojrzeć na siebie w tej sytuacji grzechu czy błędu, jednak tym razem w szerszej perspektywie. Poproś o łaskę zobaczenia siebie tak, jak widzi cię Bóg. Proś o łaskę dostrzeżenia możliwości wyboru Twojej strategii zaspokajania potrzeb spośród różnych dostępnych. Poproś, by Duch Święty poruszył teraz Twoją wyobraźnię i by pozwolił Ci wyobrazić sobie konkretnie, w jaki sposób możesz zaspokoić tę potrzebę, przed którą dziś uciekłaś albo którą zaspokoiłaś ze szkodą dla siebie lub dla innych. Zapytaj, w jaki sposób możesz dziś zatroszczyć się o siebie we współpracy z Bożą łaską.
Pomyśl, jakie konkretne kroki potrzeba, abyś podjął, podjęła, aby ten lepszy, bardziej Boży scenariusz zadbania o potrzeby wprowadzić w życie. Poproś teraz o łaskę potrzebną Ci do tego, by zacząć realizować te kroki. Na koniec możesz powierzyć się Bogu w tych słowach. Boże, Tobie pragnę się oddawać, Ciebie pragnę uwielbiać i Tobie pragnę służyć. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.